Gracze właśnie skończyli banować mapy. Mapy, jakie mamy, to jest Last Refuge, Springtime i Tide Hunters. Warg wybrał sobie mapę Tide Hunters i zobaczymy, co wybierze Puki. Jaką mapę będzie chciał w przypadku przegranej, a ja Springtime, czyli, czyli L R First, później mapa przegranego. Warg przeciwko Pukiemu. Warg rozpoczyna grę od Drakuli, zobaczcie. Warg rozpoczyna grę od Drakuli, więc wyciągnął swoje najcięższe działa. Jeżeli chodzi o Pukiego, mamy kogo granego? Mamy granego wróżbitę. Bardzo ciekawe podejście. Wróżbita. Grany Farseer. Wcześniej w całych e, dwóch tygodniach zmagań Puki grał Mistrza Ostrzy. Tym razem zagrany wróżbita, więc troszeczkę zmieniony styl gry. Co tu przygotuje Warg? Czy będzie granie na jednej bazie, czy będzie grana kopalnia złota? Zobaczcie, sprzedany zwój miejskiego portalu, kupiona czaszka ofiarna, rytualny sztylet i różdżka nekromancji. Od razu, jak widzimy, Puki idzie na przeciwnika, a Warg idzie na kripowanie kopalni złota. Zobaczymy w takim razie, jak to wyjdzie. Robiona nerubiańska wieża, no i Warg usypia ogrzego maga, rusza do ataku, ale w bazie pojawia się wróżbita, który zaczyna podgryzać tych biednych akolitów. Jeden akolita tutaj jest ścigany przez wilka, tutaj kolejny akolita atakowany, jest nerubiańska wieża do pomocy. Jak widzimy, upiorny władca kripuje, Warg ma bardzo mało drewna, atakowani akolici, jeden akolita pada, drugi akolita zaraz również padnie. Świetne harosowanie od Pukiego, ale początek, proszę państwa, panie i panowie, ale początek fazy play-off. Jak to by niektórzy powiedzieli, na ostro, na ostro jest grane. Dwóch akolitów wyciągniętych na takim etapie gry to naprawdę bardzo dużo. Puki może być zadowolony z tego, co tutaj udało mu się osiągnąć. Jak widzimy, Warg ma bardzo mało drewna, więc przez dłuższy czas również nie będzie mógł sobie zrobić tutaj nawiedzonej kopalni złota. Jego sytuacja nie jest najlepsza, no ale zobaczymy. Cały czas można grać. Uszczuplona ekonomia dosyć mocno Ale wiadomo, z gry nie wyjdziemy, trzeba grać, trzeba walczyć. Póki na razie na spokojnie, drugie legowisko wybudowane, Emporium Voodoo, kripowane obozowisko, pierścień ochrony dla wróżbity. Upiorny władca kripuje, szpony ataku zdobył, więcej guli szkolonych, cały czas nie ma tutaj kopalni złota. Robiona najpierw nerubiańska wieża. Zobaczymy, może Puki będzie chciał zrobić jakiegoś follow-upa, czyli taki kolejny atak z Władcą Ognia. Ciekawe, ale nie widzimy baraków, więc raczej czegoś takiego nie zobaczymy. Jest gotowa za chwilkę warownia, od razu szkolony łowca cieni, jedna bestiarnia, od razu forteca. No i jak widzimy, Puki wykorzystuje swoje surowce, drewno, złoto. Warg próbuje sobie zdobyć trzeci poziom, gra pod uśpienie, pod swarma, taką falę nieumarłą. Gule ładnie mikrowane. Kopalnia powolutku tutaj jest budowana, druga bestiarnia. Wróżbita drugi poziom, szkielet wyskautował, co się dzieje. Znaki strażnicze, jeden znak rozstawiony tutaj, żeby no, widzieć, czy przeciwnik idzie, czy nie idzie. Idę albo nie idę. Wróżbita na spokojnie, jak widzimy, Puki jest zadowolony po tym, co mu się udało zrobić na wczesnym etapie gry. Podejrzewa, że przeciwnik gra upiornego władcę, więc Puki wie o tym, że jeżeli wyjdzie gdzieś na mapę agresywnie, wystarczy, że spotka tylko na chwilę upiornego władcę, zostanie uśpiony, otoczony przez szkielety i gule. No i tak się skończy historia z wychodzeniem na mapę.
Wróg zaatakował wojska.
Teraz trzeba poczekać na jakieś jednostki, na jakieś wiwki. Kopalnia niedługo będzie wybudowana, budowany cmentarz, kolejni akolici, szkoleni, znaczy no może już wyszkoleni nawet. Mamy tutaj trzech, czwarta akolita, jeszcze jeden będzie potrzebny. Póki na spokojnie creepuje, jak widzimy, nie ryzykuje za dużo. Tutaj mamy ile? dwa, cztery, pięć guli. Jak będą jeźdźcy wiatru z tymi gulami, będzie można jak najbardziej zawalczyć. Ogrzymak, może będzie Dinaj, zobaczymy, co tu się uda zrobić, póki leciutko się odsuwa, ale fajnie byłoby walczyć o tego ogrzego maga. Trochę się boi, poluje na gulę, jeden gul zheksowany, stracony będzie ten ogrzymak, szkoda, błyskawica, nie było błyskawicy, ale można polować na gulę. Gdzie jest łowca cieni? Łowca cieni niestety się zatrzymał, gul będzie zdinajowany, mikstura niewrażliwości dla upiornego władcy, łowca cieni poza grupą, trzeba go jak najszybciej złapać. Robione sale umarłych przez gracza nieumarłego. Robi sobie wieżę duchów.
Dobrze byłoby teraz jakieś jeszcze jedno obozowisko sobie skripować. Kolejny jeździec wiatru. Wiwki są teraz tutaj, jak widzimy, wyborem Pukiego. Księga inteligencji, szkoda, plus dwa do inteligencji, to jest dużo. Puki dalej chce kripować, ale tutaj swoje obozowisko robi.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Nie wiem, czy nie warto byłoby tutaj zrobić obozowisko przeciwnika. Na początku gramy jeźdźców wiatru, bo mamy taką przewagę nad graczem nieumarłym. Tym bardziej nad graczem nieumarłym, który gra kopalnię złota szybką. Druga krypta, czyli no co będą? Gargulce? Biesy? Niedługo się dowiemy. Różdżka wiatru. Zatrucie dla jeźdźców. Zatrute włócznie. Bardzo dobre polepszenie. Upiorny władca na spokojnie sobie creepuje. Szkoda, że tutaj póki nie blokuje tego obozowiska. Warg może to wykorzystać i skreepować jak najszybciej kampa. Supply block mały od Pukiego.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I to jest to. Gracz nieumarły wyciąga obozowisko, którego nie powinien mieć prawa tak naprawdę skreepować w tej sytuacji. Zamiast skreepować to obozowisko, ork powinien być gdzieś tutaj w tym momencie. Dobrze, Warg korzysta z błędów przeciwnika. Trzeba wykorzystywać to, co pozwoli nam zrobić przeciwnik. Trzeba od razu wykorzystać, jeżeli popełnia błędy. Jeździec wiatru otrzymuje dużo obrażeń, zmikrowany, leczony. Czy będzie tu mikstura many, czy może mikstura leczenia? Jedno i drugie byłoby przydatne. Kupiony szatkownik. Wódz Taurenów jako trzeci bohater. Ogrzymag i mikstura many. Świetny przedmiot, bardzo dobry przedmiot. Można być zadowolonym z tego, czym obdarował Ogrzymag tutaj upiornego władcę. Upiorny władca czwarty poziom. Kolejne biesy szkolone. Mała wielka sala grana. Peony wyciągnięte. Za mało creepowania, za mało creepowania, za mało kontroli środkowych obozowisk u Pukiego.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Za mało kontroli obozowisk przeciwnika. Przeciwnik nie powinien mieć prawa creepować tych obozowisk. Nie powinien mieć prawa. Flet celności Alerii. Fajnie. Jeden peon wyciągnięty, ponieważ było przybicie limitu.
Wróg oblega nasze miasto.
Wódz Taurenów w grze. Gul widzi kopalnię. Co tu będzie? Ankh reinkarnacji. Przydatny przedmiot. Fokusowanie bohaterów tutaj nie będzie możliwe u Pukiego.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Zawodnicy ostro makrują, ale zobaczcie, Puki na razie jest w stanie utrzymywać tutaj tempo, jeżeli chodzi o makro swojego przeciwnika.
Więc na to należy zwrócić uwagę. Rycerz szkolony, czarna cytadela. Trzy wieżyczki tutaj, dwie wieżyczki tu. Bardzo dobrze przygotowany Warg. Wie, że gracz, który gra masę jeźdźców wiatru, może w pewnym momencie po prostu wbiec w ekonomię i zacząć atakować po raz kolejny akolitów. A to nie byłaby fajna rzecz, stracić na tym etapie akolitów. Makro musi tutaj funkcjonować na najwyższych obrotach. Umocnione legowiska. Szatkownik, jak widzimy, tutaj pracuje, aż się kurczę kurzy. Księga zwinności. Biegnie dwóch, podniósł w końcu. Jeden z nich, Tauren. Nie ma katastrofy. Najlepiej by było, gdyby poniósł łowca cieni, ale nie ma, nie ma tu już większego znaczenia. Wódz Taurenów drugi poziom. Przydał, przydałby się poziom trzeci. Gdzie idzie Puki? Powinien na przykład tu obozowisko zrobić, ewentualnie pobiec tutaj na środkowe obozowisko. Ale wygląda, że chce jeszcze zahaczyć o swój sklep. Zobaczymy, czy sprzeda prastare Django wytrzymałości.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Robi polepszenia, wyciągane obozowisko przez Warga. Jak widzimy, gracze nie lenią się, tylko cały czas coś robią. Te gry wyglądają całkowicie inaczej niż w pierwszym i drugim tygodniu zmagań w grupach.
Wróg oblega nasze miasto.
Widać, że gracze, no, nie wszystko pokazywali, co ćwiczą. Księga inteligencji, czy zostanie podniesiona? Tak, wróżbita podbiega. O, księga, a wezmę sobie. Skalny golem, jaki będzie przedmiot? Tylko nie buty Quel'Thalas.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Wszystko tylko nie buty Quel'Thalas. Gul, patrzcie, pilnuje tutaj pilnuje obozowiska. Peony wskoczyły do legowiska i proszę bardzo, wybroniły się. Mikstura niewrażliwości przypadkiem odpalona przez upiornego władcę. Niedobrze, niedobrze. Ważny przedmiot. Szkoda. Trzeba uważać, jak klikamy. Dziękuję bardzo za subskrypcję, Oli. Dziękuję bardzo za trzynasty miesiąc. Mam nadzieję, że zobaczymy Ciebie w KroLu Cup trzy, jeżeli uda się to zrobić.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I weźmiesz udział w turnieju kwalifikacyjnym. Warg. Cały czas. Pierwszy poziom rycerza. Puki sześćdziesiąt trzy suplaya. Przeciwnik ma sześćdziesiąt dwa. Kontrola teraz będzie tutaj czerwonego obozowiska. Na kogo konto powędruje? Mały Creepjack. O, Puki widzi. Można zheksować biesa. Bies złapany, bies atakowany. Swarm. O, pięknie i, i tu ogr pole, po, powędrował na konto Pukiego. Puki nie powinien atakować. Na spokojnie grę tutaj przeprowadzić. Atakowany jest tutaj. Czy zginie, czy nie zginie? Jest błyskawica z dwójmiejskiego portalu użyty przez Warga w ostatniej chwili.
No i pytanie, co Puki zrobi? Puki chyba czuje, że może walczyć, ale żeby się tutaj nie wybejtował. On powinien uważać. Gul atakuje ekonomię. Puki pewnie teraz jest bardzo skupiony na tym, że jest po stronie swojego przeciwnika. Ale lepiej być ostrożnym, nie ma co ryzykować. To gracz nieumarły w tym przypadku musi zaatakować, nie Puki. Puki widzi, okej. Ratuje teraz swoje, swoje peony. Yy, no, trzeba użyć zwoju leczenia. Ładne obrażenia A O E od Warga, ogłuszenie od wodza Taurenów. Czy są zwoje leczenia w ekwipunkach tutaj yy, jakichś bohaterów orkowych? Niekoniecznie. Zaczynają padać wiwy, padają też, jak widzimy, biesy. Kolejny świetny, jak widzimy, stąp, ale też lepszy swarm. Niedługo będzie piąty poziom upiornego władcy. Pojawia się niszczyciel. Niszczyciel od razu próbuje pozbyć się tutaj, jak widzimy, tych wilkorów. Puki. Trzeba chyba ratować tych jeźdźców wiatru za pomocą zwoju miejskiego portalu. Chyba się nie uda. O! Wow! Puki jeszcze jest w stanie uciec! Zwojem szybkości ratuje sobie trzech jeźdźców wiatru. Świetna sytuacja dla Pukiego. Zobaczcie, sześćdziesiąt dwa suplaja na czterdzieści dwa. Puki. Cóż za gra, świetne przedmioty. Warg to nie jest pierwszy lepszy grajek. To ta pokazał Warg, że potrafi grać w, w group stage'u, ale mocno poranione jednostki, trzeba się wycofać, trzeba je wyleczyć. Ekonomia tutaj nie działa. Zobaczcie, Puki nie zbiera złota w swojej drugiej kopalni. Upiorny władca próbuje atakować y, tych jeźdźców wiatru. Łowca cieni jak najszybciej musi kupić miksturę many. O, Warg wyciągnie tutaj bestię Kodo, czy uda się uratować tego biesa? Bies zjedzony, pies strawiony. Łowca cieni wykorzystał miksturę leczenia, wyleczył od razu swoich jeźdźców wiatru. Cały czas brak wydobycia, peony wystraszone, siedzą w legowisku, ale mogą wyjść. Mogą, o, zauważyły, wychodzą. W końcu. Szatkownik tysiąc sześćset osiemdziesiąt drewna uzbierał. Pierwsza gra i takie, takie meczycho, naprawdę. Widać, że gracze dają z siebie wszystko. Łowca cieni leczenie, wódz Taurenów ogłuszenie. Atakowany tutaj jest niszczyciel. Czy niszczyciel przeżyje? Zostaje wyleczony za pomocą coila. Jest to coil tylko na pierwszym poziomu. Kole, poziomie. Kolejny swarm. Wycofuje się Warg. Warg traci kolejne jednostki. Czy uda się uratować tego niszczyciela? Niszczyciel uratowany. Było to bardzo ważne. Wartościowa jednostka. Zobaczcie, jakie to wszystko jest poranione. Warg ma cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt złota w swojej drugiej kopalni, Puki dużo więcej. Więc jeżeli spojrzymy na to e, w taki sposób, e, czyli kto ma więcej czasu, no to więcej czasu na grę ma Puki. Warg będzie musiał niedługo, no znaczy jeszcze nie teraz, ale za jakieś dwie trzy minuty będzie się musiał zastanawiać, okej, powoli się kończy złoto w kopalni złota, tutaj też ubywa tego złota, no Puki będzie miał przewagę, jeżeli chodzi o ilość.
kasy, jaką może zebrać. No i chwilowy rozejm między zawodnikami. Gargulce grane przez Wesa, e, przez, przez Warga, proszę bardzo, gargulce. Zobaczymy, jak te gargulce sobie poradzą. Są na razie tylko dwa, ale gargulce i biesy tak jedno chyba troszeczkę się wyklucza z drugim. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Atak na peony. Peony szybko wskoczyły do legowisk. Rycerz nie posiada many na coila. Czy będzie swarm tutaj w te peony? Zaraz zobaczymy. Jest atak, wjazd na plecy. Wyciągnięty od razu jeden bies. Biesy łapią jeźdźców wiatru. Wiwki jakoś sobie radzą. Gargulce atakowany. Niszczyciel wysadzony przez Bata. Przez jeźdźca nietoperza. Ładne ogłuszenie. Atakowany gargulec. Złapany kolejny, kolejna wiwka złapana w sieć biesów. Bestia Kodo pożarła bie-, jednego biesa. Warg w końcu ma trzeci poziom u swojego rycerza. Robi T P, próbuje ratować rycerza śmierci. Czy rycerz ocaleje? Tak jest. Bohater żyje. Bohater żyje. Warg trzydzieści siedem supera, Puki czterdzieści cztery, upiorny władca piąty poziom, cały czas. Jeżeli upiorny władca w jakiś sposób zdobędzie poziom szósty, no to wiemy, że ta umiejętność specjalna, ten infernal, ta kometa, która z piekieł chyba leci, warcraftowych, potrafi naprawdę bardzo dużo zrobić. Czy będzie kupiony pył ujawnienia? Na pewno póki nie przeoczy takiej okazji, żeby zgarnąć trochę dodatkowego doświadczenia i oczywiście pył kupiony, bies wyciągnięty.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Warg próbuje skripować tutaj olbrzymiego żółwia morskiego. Wódz Taurenów niedługo czwarty poziom. Czy będą kupione jakieś tutaj zwoje leczenia? Mamy zwój leczenia zakupiony. Możliwe, że póki zauważy, że przeciwnik to creepuje. Oho, zauważy to, czy nie? Nie widzi, nie widzi, ale z góry może. O, zauważył z góry. Pamiętajcie, że jednostki latające mają większą wizję. Czy będzie heks? Czy będzie heks na rycerza? Rycerz łapany? Czy błyskawica go załatwi? Różdżka tutaj wykorzystana negacja, ale rycerz i tak ginie. Rycerz padł. Łowca cieni wykorzystuje swoją falę leczącą. Ładnie mikrowany, zobaczcie, tutaj jest jeździec nietoperza. Zheksowany jeszcze został upiorny władca. Żeby nie wyciągnął tego je... O, ale załatwiona jednostka. O, o, czy to nie było troszeczkę zbyt odważne? Zheksowany został bohater, wódz Taurenów, wstąp, czy będzie błyskawica? Bohater przeżył, zginął! Piąty poziom upiornego władcy, po... teraz zginie Lisz! Puki! Puki zwycięża pierwszą grę, ja nie mogę, ale w jakim stylu, jak sobie dobrze poradził na swojego przeciwnika. Wow! Ja nie mogę, ale sobie chłop poradził. Wow, po prostu wow, nieźle. Naprawdę nieźle.
Naprawdę nieźle. Gra numer dwa. Wynik jeden zero dla Pukiego. Zobaczymy, jak Puki poradzi sobie tym razem. Grany po raz kolejny wróżbita Warg. Tym razem zagrany władca krypty. Czyli co? Będzie szybka kopalnia grana. Tym razem władcą krypty nieupiornym. Władcą. Władca krypty, potężny bohater. Przywołuje żuki nie tylko. O, o, co tu robi Warg? Warg idzie agresywnie w stronę swojego przeciwnika. Czyżby Warg chciał zrobić Tower Rusha? Przywołuje sobie pierwsze żuki ścierwojady. Żuki ścierwojady naprawdę potężna jednostka. osiem dziewięć obrażenia, sto siedemdziesiąt punktów zdrowia. Dwa takie żuki ścierwojady naprawdę potrafią zrobić bardzo dużo. Jeżeli jesteś zainteresowany grą żuków ścierwojadów, graj Władcę Krypty, bardzo fajne żuki. Jak widzimy, ostra agresja od Pukiego od razu wjeżdża w ekonomię swojego przeciwnika. Puki stawia sobie wieżyczkę, robi legowisko. Zobaczymy, jak Puki sobie tutaj poradzi. Jak widzimy, po raz kolejny próbuje tutaj pozbywać się ekonomii swojego przeciwnika. Akolici atakowani, kolejna krypta zbudowana. Teraz trzeba jak najszybciej skoczyć tutaj peonami do legowisk. Dobra, zobaczymy, co tutaj się uda teraz zdziałać. Puki używa sobie swojego zwoju miejskiego portalu. Zobaczymy, co tu się uda zrobić. Puki chyba nie anulował swojej wieżyczki. Pierwszy bardzo duży błąd. Zobaczymy, jak to się skończy. Zaraz trzeba naprawiać legowisko. Atakowany jest władca krypty. Legowisko naprawiane. Pozbywa się Puki tutaj, jak widzimy, i szkieletów, i żuków ścierwojadów. Czy peon zostanie zmikrowany? Fajnie byłoby go uratować. Peon schowa się do legowiska? Nie, nie schował się. Budowana jest wie-, wieżyczka, zigurat. Czy ten zigurat się zbuduje, czy się nie zbuduje? Atakowane gule. Niezła obrona od Pukiego. Zobaczcie, to jest coraz mniej jednostek. Warg nie ma za dużo drewna na to, żeby budować kolejne budynki. Ma tutaj brakującego jednego akolitę. Polowanie na peony. Peony muszą się jak najszybciej pochować. Legowiska mają już, zobaczcie, mają już spajki, mają kolce, więc ciężko będzie teraz tutaj Wargowi przez to przebić. Czy Puki się wybronił? Czy Warg ma plan awaryjny? No Warg, zobaczcie, ma podwójną kryptę, nie jest w stanie nic z tym zrobić. Otoczony został wróżbita. Czy strata wróżbity da comebacka tutaj teraz temu, Wargowi? Zobaczymy. Może jest cały czas szansa. Trzeba wskrzesić bohatera. Co zrobi teraz tutaj Warg? Warg? Warg traci władcę krypty! Traci władcę krypty. Jeden i drugi X D G G. Puki wygrywa dwa zero! Puki wygrywa dwa zero! Ja nie mogę. Puki jaki przygotowany na swoje mecze. Karamba! Kto by powiedział, że Puki wygra swoje spotkanie wynikiem dwa zero. Naprawdę Puki niezły wynik.
Jestem zaskoczony, ja nie mogę, co chłop zagrał, co chłop zagrał, przygotowany jak, nie wiem, na jakieś finały L C S w Lola. <laughs> Nieźle, naprawdę jestem zszokowany, jaki Puki był przygotowany. Jeżeli chodzi o Warga, też widać było, że on miał plan w głowie, miał jakieś tam cele, które jakby nie było udawało się wykonać, tylko niestety na pierwszej mapie mocny creepjack od Pukiego, jak na tych żółwiach zauważył z góry swoimi właśnie wiwkami, że przeciwnik creepuje. Ostry wjazd, Creepjack, stracony rycerz, później stracony Dracula, władca, upiorny władca, później stracony lisz i niestety trzeba było odklepać. No a później idealnie przygotowany Puki na Tower Rusha. No i co? No i tyle. Świetne spotkanie. Niestety Warg jest pierwszym graczem, który odpada, ale Warg, wydaje mi się, że jako zawodnik zyskałeś tylko wyłącznie biorąc tutaj udział. Byłeś wybrany przez Muchę, widać, że próbowałeś na maksa wykorzystać swoją szansę. Fajnie grałeś, mam nadzieję, że weźmiesz udział, jak będziemy mieli kolejny taki turniej. No i jeszcze będziesz mógł udowodnić, że potrafisz zagrać jeszcze lepiej, bo muszę przyznać, Puki był świetnie przygotowany na to spotkanie. Świetnie przygotowany, świetnie, no, no już żebym nie słodził tego Pukiemu. Było parę błędów, ale ogólnie jakimś tam planem widać, że się kierował.